W galerii M M mieszczącej się w budynku Chorzowskiego Centrum Kultury od poniedziałku można oglądać obrazy Izabeli Pajonk, artystki znanej także pod pseudonimem Indi Orlando.
Wystawa, którą prezentuję, jest to zbiór moich ostatnich obrazów pod tytułem W pieśni Wszechświata. Pieśń Wszechświata jest to symfonia jedności, która towarzyszy wszelkiemu stworzeniu i właśnie chciałam, żeby symbolicznie nawiązywała do idei ogrodu, który mnie interesuje. Ja już od jakiegoś czasu staram się stworzyć ogród, przestrzeń ukojenia, wytchnienia, uzdrowienia, czyli zależy mi na tym, żeby moje obrazy dawały radość, potęgowały energię życiową, czyli koncentrowały się na takich afirmatycznych aspektach. Interesuje mnie mikro i makroświat, bardzo dużo czerpię z natury i uważam, że jest taka głęboka potrzeba teraz, w dzisiejszych czasach, żeby z powrotem nawiązać głębszy, taki bliższy kontakt z naturą i właśnie te obrazy o tym opowiadają. W przestrzeni ogrodu można spotkać się z rośliną, z drzewem, ze zwierzakiem, z drugim człowiekiem, czyli to jest właściwie taka koncepcja powrotu do ogrodu, w którym kiedyś byliśmy i z którego może odeszliśmy na jakiś czas.
Obrazy Izabeli Pajonk będzie można oglądać w Chorzowskiej Galerii Sztuki M M do dwudziestego szóstego sierpnia.